Chyba wszyscy już wiedzą o tym, że pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego szóstego roku wejdzie w życie reforma zasad ortografii. Mało kto mógł jednak dostrzec, że szesnastego czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego roku Rada Języka Polskiego przy Prezydium P A N wprowadziła zmiany w uchwale. Różnica względem tego, co ogłoszono wcześniej, nie jest wielka, ale warta odnotowania. W pierwszej wersji uchwały było tak. Wprowadzenie pisowni wielką literą pierwszych członów wielowyrazowych nazw geograficznych i miejscowych, których drugi człon jest rzeczownikiem w mianowniku, na przykład Morze Marmara, Góra Tabor, a w zaktualizowanej wersji uchwały jest tak. Dopuszczenie wariantywnej pisowni wielką lub małą literą wyrazów cieśnina, góra, jaskinia, jezioro, kanał, morze, nizina, półwysep, przełęcz, przesmyk, przylądek, pustynia, wyspa, wyżyna, zatoka i tym podobne, jeśli poprzedzają one nazwę geograficzną będącą rzeczownikiem w mianowniku, na przykład właśnie cieśnina Bosfor, Góra Tabor, jezioro Gopło. Inaczej mówiąc, Rada Języka Polskiego pozwala na wariantywność, a teraz z polskiego na nasze. Aktualnie reguły ortografii zależą od tego, czy nazwa własna występuje w mianowniku. Jeśli tak jest, na przykład półwysep Hel, półwysep Synaj, to poprzedzający nazwę własną wyraz, w tym przypadku właśnie półwysep, zapisujemy małą literą. Jeżeli nazwa własna nie występuje w mianowniku, na przykład półwysep Helski, półwysep Arabski, to poprzedzający nazwę własną wyraz zapisujemy wielką literą. Proponowana wcześniej zmiana miała na celu ujednolicenie tej reguły, czyli że niezależnie od tego, czy nazwa własna występuje w mianowniku, czy nie, i tak poprzedzający ją wyraz pisalibyśmy wielką literą. W nowej wersji obowiązującej od pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego szóstego roku, jeśli nazwa własna występuje w mianowniku, to poprzedzający ją wyraz możemy pisać małą lub wielką literą, a jeśli nie występuje w mianowniku, wówczas stosujemy zapis wielką literą. Czy to dobra zmiana? Nie mnie to oceniać, choć moim zdaniem pierwotna wersja była mniej zawiła.